Dziecko kurwa bęc! Pojebany, pojebany, tańczy taniec, opętaniec. To jest taniec, opętaniec, wykręcanie stóp. Cały pojebany klub robi łup, łup, łup. Cały pojebany klub robi łup, łup, łup.
Nie. Nie. Ja w to nie gram. Kurwa. A jednak lol. Melina. To jest właśnie Slender i jego melina. Tutaj muszę znaleźć 12 mentosów i mamy takie... Kurwa jebana burza. Mam takie o, z dupy wypadają, no takie flarki, nie wiem co to jest, jakieś pałeczki. Jest ogólnie jasno, no, jest w zasadzie południe. <clears throat> Mówię tak troszeczkę cicho, bo niestety nie mogę tego wyciszyć, żeby było wszystko elegancko słychać. Tak więc grzmoty mogą mnie zagłuszać. I nic, idziemy kurwa. Idziemy. No chodzimy po melinie Slendera. Byliśmy w jego lesie. Mi się wydaje, że to jest takie troszkę mniej straszne, bo... Albo takie troszkę jaśniejsze jest. I ten... I to jest takie mniej straszne, bo... No bo to już czwarty raz w zasadzie nagrywam. Pierwszy raz było za cicho i za dużo gadałem, więc napisów raczej tutaj też chyba nie dam. No i Slender jak pojeb, pączki kurwa chowa w zlewie. Ale. Już kurwa, już dudni troszkę. Na razie jednego mentosa mu ukradłem. Czyli to był pączek w zlewie. Świetnie.
No tu mamy ciastko, kurwa, wielkości odbytu, nie wiem, słonia. Dwa mentoski collected. Oh yeah. Colgate. Dwa mentosy Colgate. Kurwa, nie mogę takie grać gry, bo... No ja mam za słabe serce, a poza tym... <gasps> Kurwa! LOL. Jest, kurwa, 16. Jasnej w dupie. No i chuj, ja tu już nic nie widzę. Ty, no dwa mentosy już mnie goni, kurwa. Nie, no za ciemno tam jest. Nie widzę, człowieku, tak mi się odbija to światło w ekranie. Nie no, trzeba tam wrócić, kurwa. Trzeba przełamać strach. <laughs> Uuu. Uuu. Taś, taś, taś. LOL. No dobra, trzeci mentos. Nie, no kurwa, jestem w czarnej dupie, co mam zrobić? Chowaj się. Ty! Co ja tu zrobiłem? What the fuck? Utknąłem. O! Utknąłem, lol, no nie, no kurwa. Chciałem się w róg wpierdolić. No nie wierzę. Mi się wydaje, że coś te grzmoty odznaczają, że on tu gdzieś blisko idzie. Kurwa. No nie mogę wyjść, kurwa. Chuj ty, rucham szafę. Oh yes, oh yes. Come on, baby. Oh. No rzucam te mentosy, znaczy się. Lol, jakie opóźnienie w latarce. No nic nie mogę zrobić, kurwa.
Ściana mnie pochłonęła. Może Slender mnie chwycił. Slender mnie chwycił. Na bank. No i sobie poczekamy. I ty, jaka ładna żarówka. Ściana też bardzo ładna. Sufit też. Łóżko. Gdzie jest Slender? Tutaj! Gdzie jest Slender? Tutaj! Kurwa. Zamiast ściana jakaś wgnięta jest. Ty, no utknąłem, nie mogę wyjść, kurwa. Czasami tam jakby się zatrzymuję. <gasps> O kurwa. O ja pierdolę. Dobra, reanimowali mnie, żyję. Nie, troszeczkę ciary były, troszkę zmężniałem po ostatnim odcinku. A teraz stawiam mu czoła. Więc fuck you Slender i czekam, kurwa, na odpowiedź. Haha, dziwka.